O.
Bo gdzie jest? Halo, o. Jestem. Siema, Anon.
No, nie powinno...
Kwadratowo tu coś.
No, kogoś nie brakuje nam?
Gdzie jest Rafał? No wy se jaja chyba robicie.
Dobra.
Kolejna osoba, która zaginęła w czasoprzestrzeni?
Dobra, i tak miałem go zabić.
No mieliśmy go sterminować, no co później, jak ten, znaczy wyczyścić mu pamięć, ale niekoniecznie zabijać.
Dobra, poradzimy sobie. Teraz trzeba namierzyć. Jak on miał ten...
Też jako?
Jak miał ten...
Co?
No, ten kosmita, ten, co miałem go zabić też.
Dave tam tańczy, jakbyś się pytał. Dave, chodź tu!
Aha. Aha.
Przestań.
Dzień dobry.
No dobra.
No to co, widzimy się znowu.
O. Mam wyposażenie.
No to dobrze. To co, no musimy zrobić mały rekonesans terenu. Myślę. No to co, bierzcie broń i robimy zwiady.
No to lecimy.
O panie. O Boże. Mocna ta woda była.
Jakiś tutaj widzę jest wariant minecraftowy.
Pamiętajcie, wynosimy wszystko, nic im nie zostawiamy. Rzeczy kładźcie przy portalu.
Jak tutaj patrzę, to nikt nie mieszka nawet. Oprócz kurczaka na dachu.
Przypominam, nic nie zostawiamy. Wszystko zabieramy.
O nie, lawa. O.
Latarnia też?
Wszystko.
Skoro wszystko zabieramy, to ja idę obrobić statek.
Kowadło ktoś chce? Ktoś chce kowadło?
Nie.
O to mi było.
Nie wiem. Takie fajne jest. Latające.
Panowie,
Co?
mam tutaj jakiś dziwny kamień.
Jaki dziwny kamień.
Taki przypominający obsydian.
No to dawaj obsydian do portalu.
Ja znalazłem drugi obsydian.
To dawaj tak.
I łuk znalazłem.
Ja też.
Dobra. Poczekajcie, radar coś odbiera.
Chyba jakieś stacje radiowe. Nam.
Zaraz zobaczę, o co chodzi, tylko czekaj, muszę ten radar pierwszo znaleźć. Cholera, gdzie ja go wsadziłem? Może ze strony kieszeni. O. Mam.
Dobra. Co jest?
Znalazłem Wojtka.
Gdzie jest Wojtek?
Tutaj gdzieś, u Kowala.
Czemu mnie latasz?
Wyjmijcie broń. Oj.
Ała!
Od kiedy u Kowala jest takie zajście? Dobra. To jest jakoś ściśnięte, ja wiesz co, ja to rozwalę. Mam kilof akurat.
Ubezpieczam. O!
Dzień dobry.
Cholera, przejść nie mogę. Dobry, się zaciąłem.
Schudnij.
O. Siema Wojtek, co ty robisz?
No nareszcie.
Kto porwali cię?
Czekałem tutaj 3 dni.
Odsuńcie się.
Odsuń się!
Odsuń się.
Anonowi znowu odwala.
Nie. Mamy jakieś przejście.
What? Weź to otwórz.
Odsuń się, znowu się cofnij.
Otwórz to tym guzikiem. Tu się coś otwarło.
Klikam. Nie działa.
Tam jest lawa, jakby ktoś się pytał.
Pomocy!
<laughs> Czemu ty lewitujesz?
<laughs> Też bym chciał wiedzieć.
Podskoczyłem.
Czasoprzestrzeń mi się zacięła. O, już.
No, biznes is biznes.
Łamiesz się prawa pizki.
A, nie wejdę tam. Nie mogę, jestem za gruby.
No to gdzie? No, fontanna.
Ała.
Jak ja nienawidzę tego wymiaru.
Ja też.
Już też go nie lubię.
Moja czasoprzestrzeń się zacina.
A co z tym statkiem? Sprawdzaliście go?
Jakim statkiem?
Tak, stamtąd wyciągnąłem ten obsydian.
Czyli się nie przyda.
Dobra.
A, ten statek.
Przyda się, bo nam
A.
wszystko się jakby odstawiło chyba na miejsce.
Pamiętam, jak wybudowałem go jakiś czas temu.
No to jest problem.
Nie było warto, bo okazało się, że to jest jedyna wyspa w okolicy.
Znaczy to jest... Aha.
Dobra. Skoro tu
Jak to
byłeś, to może coś widziałeś. Słuchaj, bo Rakshari uciekł ze świata centralnego.
Kto?
Ten demon, co mieliśmy na niego oko jakiś czas. Po tym, jak Anona posłaliśmy do świata centralnego.
Drzewko?
No, drzewko.
A to niedobrze. To bardzo niedobrze.
No, bardzo niedobrze.
Państwo. Przekleństwo.
Ej, skoro tu jest tyle obsydianu, musi być gdzieś...
A komu on ukradł ten strój?
Nie wiem, chyba komuś z SCP.
Bo nasz budżet to tego nie obejmuje.
Ja nikomu nie ukradłem.
O,
Ja
No nie.
to okradł.
sam zdobyłem.
Złodziej.
To jest poza budżetem.
No i wziął i go skopał.
Dobra, słuchajcie. Skoro jest tutaj obsydian, znaczy, że prawdopodobnie może być tutaj zrujnowany portal gdzieś.
No jest.
Prowadź.
Ja zabieram łódkę.
Łódka najważniejsza.
A ja ci powiem tak.
Dobra. Chodźcie, szukamy.
Ej, też to słyszycie?
Nie pamiętam.
Moja łódka.
No zapamiętasz.
A nie pamiętam, dlatego że to było dawno temu i przez ten portal przeszedłem.
O.
Mhm.
Nie mogę kowadła założyć.
Czyli możliwe, że czas tu biegnie inaczej, a ja...
A dobra. Oj, czas tu biegnie inaczej.
Znalazłem portal, jakby ktoś się pytał.
Biegnie strasznie inaczej. O! O tym portalu mówiłem, tak. Tym portalem przebiegłem. Znaczy, tak, przebiegłem.
Ja co to jest za zamek?
To go naprawmy.
Ze Stefanem pamiętam.
Co to jest za zamek w ogóle?
Może gdzieś...
Jaki zamek?
Nie możemy tego zniszczyć?
Może prowadzi do jakiegoś...
Nie, tego nie możemy.
Chyba nie. Ma ktoś diaksowe narzędzia?
Oczywiście.
Mam ręce.
Czekaj, miałem netherite'owy kilof przecież miałem. Chyba nie zadziała, wiecie?
No cóż.
Nie działa.
Czyli co, żegnamy się?
To zły.
Będziemy tego stawiać.
Co tam wam nie działa już? Ała. Fly in the world.
Odsuń się.
Się dziwisz, że nie działa, jak jest zepsuty. O matko, możesz nie molestować go.
Niestety.
No, kładźcie.
O, właśnie. Coś nie działa.
No.
Może tu na dole.
A właśnie, rzeczywiście. Czyli potrzebujemy jeszcze dwóch. Oj. A, może
Albo i nie.
Głupi jesteś.
jednak nie.
To też.
Siedział w świecie centralnym tyle czasu i dalej nie wie, jak portale funkcjonują.
Ja cię gacie, gdzie my jesteśmy?
O, tutaj pamiętam to miejsce. Jak mnie obserwowaliście, to tam się taki odcok ze starduszkiem lizali.
Co?
Obrzydliwe. Ale wezmę to ze sobą na wszelki.
No też. Nie wiem, dlaczego on do mnie strzela. Zdrajcę mamy jakiegoś.
Bo powiedziałeś rzeczy antykatolickie.
Aha.
Czekaj, bo to jest zejście na dół jakieś.
Ej, tu jest jakaś chatka.
No faktycznie, coś tam jest.
Grzybki są i chatka.
Czekaj ta. Czekaj ta. Fly on the world.
Ty.
Ej, bo to jakiś.
Nie możemy po prostu pobrać próbki kodu?
Możemy.
No to pobieraj i w bazie po prostu zobaczymy co i jak.
Poczekaj ta.
Dobra, poczekaj.
Poczekaj,
Przeanalizujmy teren.
wyciąg... Idź stąd póki co, czekaj, ja tu biorę nasz profesjonalny sprzęt do tego.
No skanuję teren, tak?
Co to jest?
Co to jest?
<laughs>
Co to jest?
<laughs> Sprzęt?
Co to jest?
Co ty wyciągnąłeś?
Ten twój profesjonalny sprzęt jest upośledzony.
Co to jest? O!
To jest za duże.
O kurczę.
No ja mam przecież skaner terenu. Przecież się tym zajmuję, mam sprzęt do tego. Myślisz, że po co tyle wyposażenia noszę przy sobie?
Ule.
Daj mi pracować.
<laughs> Poszło sobie. No, może weź coś mniejszego, tablet czy coś. A nie całą bazę.
<laughs> Widziałem się wciągło.
Coś Ej, słuchajcie. Bo jakiś smok tam na nas czeka.
Dobra.
Daj mi pracować.
Co czeka?
Smok.
Jakiś smok? O czym ty do mnie mówisz, schizofreniku? A, okej, ten smok.
To chodźcie i zobaczcie.
No.
Już nie ma smoka, dziękuję.
Dobra, wracając. My tutaj będziemy z Wojtkiem badać teren. Jako że mamy doświadczenie z wojska, wy idźcie walczyć ze smokiem.
Ale zabiłeś.
Smoka nie ma.
Ropa! Będziemy bogaci!
O!
Wojtek, chodź ze mną. Pomożesz mi pobrać z próbkę w Overworldzie.
No niech będzie. Skacz.
Nie raź mnie parczek.
O nie!
Okej, żyję.
Co?
Nie ma.
Okej, to z czego bierzemy próbkę?
Znaczy, no, co nie ma chyba za bardzo znaczenia.
Znaczy wiesz, najmniej to byłem w tym kościele, bo był strasznie, strasznie nudny, więc możemy stąd pobrać, bo pewnie reszta próbek została przeze mnie zatarta. Pamiętam, kiedy próbowałem jedne gruszki jeść, no to okazało się, że to nie były gruszki, tylko zielone kwiatki.
Dobra.
Dobra.
Ty jesteś normalny. Nie, no ja nie mam zamiaru pracować z takimi ludźmi, jak ja se stoję, a on do mnie strzela.
Tak.
To przestańcie do siebie strzelać, Jezus Maria.
Ale ja stoję w miejscu.
Prostej logiki. Dobra. Który to zrobił?
No co, skończyła analizować i przestała analizować, no i masz.
A kto tam stoi?
O Jezu.
Dobra.
To nie skończyło.
Dlaczego do mnie strzelasz?
Aha.
Dlaczego towarzyszu do mnie strzelasz?
Bo mnie zdezintegrowałeś to.
Ja myślę, że powinniśmy wyeksterminować jednego z naszych pracowników z naszej ekipy.
Pobiera... Przestań też, bo mnie też zaczynasz już irytować.
O, przynajmniej działa.
No działa, tym razem mnie wciągnęło w podłogę. Dobra, ekstraktuję kod tego. W bazie się go przebada.
Ej, bo trochę się nagrzewa.
Dobra, skończyło.
I co tam masz?
I no, się dowiemy w bazie. Musimy się do niej przejść.
Mhm. A jak wrócimy?
Znaczy, tu chyba już nie mamy sensu wracać, co? Jak myślicie? Rakszarego tutaj ewidentnie nie ma.
To co?
Był i się zmył, co to za lampion nawiedzony.
Nie, no jak ja byłem, to nikogo tu nie było, nie wiem, o czym mówisz.
Ten po co gaśnicą psika na wszystko?
Czekaj.
Teren zaznaczam, w sensie...
A ja otwieram portal do domu.
<laughs> Jak pies.
I zapraszam przez portal.
No, niech będzie. Tego miejsca z kolei nie kojarzę.
Jest Marek.
Też.
O, to jest Kremtowy Park, dobra.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Dobre pytanie.
Czekajcie.
O, ej,
Zwiat terenu.
tak? To było moje.
Zwiat terenu, jesteśmy w dobrym miejscu, przynajmniej.
Czysto.
Dobra, ocenię to.
Gdzie ja jestem?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tu jesteś.
No jesteś na schodach jesteś.
Ja cię gacie. To jest niezdrowe te bieganie między wymiarami.
To mnie czeka.
Przez to nie mogę się w tym odnaleźć w wymiarze. Latam jak szatan.
Ja tak szczerze, ja tam już będzie musiał ci użyć fioletowe portale.
Trzeba to otworzyć.
Czemu tu jest krew na ścianie?
Nie mam pojęcia.
Dobra, wszystko jest tak, jak powinno być. A tego to nie pamiętam, skąd to się wzięło?
Oj, ja nie wiem, czy jest wszystko tak, jak powinno być.
Co? A, wyposażyłem cię w kilka rzeczy.
Kiedy mi się do garażu włamałeś, człowieku?
Ciął.
Było dużo czasu.
Dobra. Anon, chodź, musimy te próbki zobaczyć, co się działo.
Pewnie.
Dobra, ja idę do tego.
Spalaj to.
Do...
Haja.
Tylko muszę znaleźć ten mój sprzęt.
<laughs> Oj, oj.
Dobra.
Zepsuło się.
Ode mnie z tego, co się już dowiedzieliśmy, Rakshari był tam i tam w ogóle przybył jako pierwszy po ucieczce z świata centralnego.
Ale chodź mi.
Odsuń się.
<laughs> Enter.
Idź po jakiś kombinezon dla Wojtka.
Okej, Wojtek, chodź.
A.
A ty co tu masz?
Tak, był tam.
Dobra.
Ktoś go tam sprowadził.
Weź tam, wybierz jakiś kombinezon. I nałóż, ja nie będę patrzył.
Mamy ślady też anomalii, które zostawiały...
Ja biorę.
Tam są jakieś kombinezony.
Czekaj, idę podglądać.
Okej.
O cholera.
Okej. Nie będę oceniał.
Wszyscy chodźcie do mnie.
No cześć.
Dobra, chodźcie.
No to po sprzęcie.
Bo słuchajcie, mamy problem.
Wracając.
Jaki?
Mamy problem. Rakshari został tutaj sprowadzony przez kogoś. Się ubrał jak jakiś zamaskowany gangster.
Tutaj, w sensie, że tam. O Jezu! Co to było?
Co to było?
Wojtek, nałóż.
Uranium.
Slenderman.
Co to jest?
Nałóż to.
Zaraz wam przyniosę, poczekajcie. To jest uranium.
O, ja cię gacie uranium.
A to.
Gdzie?
Marek, masz?
Poczekajcie, lepiej to wyniosę.
Będziemy mieli wszyscy raka.
Słuchajcie. Skoro ktoś pomógł Rakshariemu się tutaj dostać, konkretnie do tamtego miejsca, to znaczy, że on nie działa sam.
No.
A kradzież przez jakichś zombiaków urządzenia portalowego ze stroju Strażników Mocy to dopiero początek problemu.
Chcę was ostrzec, że tutaj lepiej nie używajcie materiałów wybuchowych w tym garażu, bo źle będą działać na...
Nie powiesz.
W sensie trochę teraz to sprzętu więcej przyniosłem.
Gówno prawda.
Możecie sprawdzić, ale ja was ostrzegałem.
Dobra.
Dobra.
Dobra, słuchajcie. Ja myślę, że... Kaczka.
<laughs>
Czemu ja?
Do mnie nie strzelaj.
No nie wiem, bo się kręciła to jakaś kaczka przede mną.
Jedź swoje ręce.
Wojtek, chodź.
Gdzie?
Uważaj na tego melona, jest niebezpieczny.
Przed dom. Przed dom.
Ale masz go zostawić w środku, bo to jest ode mnie prezencik.
<laughs> O, matko.
Lepiej tego nie rób. O, może jednak rób.
Chodź, przenocuję cię u siebie.
Bierz to do siebie, ja tego nie chcę.
Czekaj, bo nadal nie mogę się pozbierać po tym wejściu w ten wymiar.
To jest dla ciebie.
3 dni to o wiele, wiele za dużo.
Gdzie ty jesteś? Już się zgubiłem.
Dobre pytanie. Widzę czwarty wymiar.
Gdzie jesteście?
Słyszę kolory.
Co?
Chyba to tutaj się szło, co nie?
O Jezu.
Jakim cudem?
Chodź. Przenocuję cię u siebie.
Ale rdza, ta winda jeszcze działa?
Ona to wygląda. Codziennie mam coraz większe wątpliwości, czy ta winda dłużej będzie działała. Czekaj, ja na czwartym mieszkałem.
Na którym piętrze mieszkacie?
Co to za opętane krzesło? Znowu coś sąsiad bawi w nekromancję.
To te piętro? To wasze piętro?
Nie wiem, nie wiem. Widzę, że już tu pusto strasznie tutaj goło.
Dobra.
Same ściany.
Już poczekaj chwilę, ja zaraz te... No niestety, no nie było mnie tu dłuższy czas. I chyba komornik postanowił zawitać.
No przynajmniej tyle.
Cóż, przynajmniej materac mam.
Na szczęście mam zapasowe meble, więc zaraz rozstawię.
Skąd ty masz te meble?
Ukradł.
Byłem przygotowany na komornika, powiedzmy sobie szczerze.
Czyli tak na wszelki.
Nie.
Póki
Nie rzucaj granatu.
<laughs>